Czternaste miejsce Justyny Steczkowskiej, czy było dla ciebie szokiem? Bo ty dokładnie taką samą pozycję z Donatanem miałeś na Eurowizji. I pamiętam, że wtedy po tej waszej Eurowizji ludzie mówili, że to był wielki wasz sukces i czekali na twój powrót w tym konkursie.
<laughs> To prawda. E, no i ja byłam w szoku, słuchajcie, mam nadzieję, że wy oglądaliście i kibicowaliście Justynie Steczkowskiej. I ja byłam pod ogromnym wrażeniem. Ja miałam ciarki. I czternaste miejsce to jest absolutnie niesprawiedliwe. Takie jest moje zdanie. Uważam, że powinna być w pierwszej piątce. E, no jestem zawiedziona, że wylądowała na czternastej. Dla mnie jest numer jeden.
No okej, a czy ty chciałabyś na przykład wrócić za rok, czy nie masz takich planów?
No jakby nigdy nie mówię nigdy, ale ja myślę, że na tyle się zapisałam i zostawiłam tam masę fajnych wspomnień. Nie wiem, czy bym chciała wracać, ale na pewno y, jest to tak cudowne przeżycie dla każdego wokalisty, że, y, no, że zazdroszczę. Za każdym razem, jak ktoś wraca na Eurowizję, to bardzo mocno kibicuję.